Now I'm on the outside.
Siema ludzie, Sebek z tej strony. Dzisiaj nagrywamy filmik, znaczy ja nagrywam specjalny z Majorki. Jak widzicie, jest tutaj, zakupiłem sobie specjalny album do naklejek. Zakupiłem sobie też kilka saszetek e, i saszetki z naklejkami, a jest dzisiaj ze mną mój gość specjalny. Jest to brat mojej dziewczyny, Rafał.
Witam.
E, Żaneta już go pozdrawiała ostatnio w filmiku, który razem nagrywamy, nagrywaliśmy. Dzisiaj otworzymy sobie e, trzy saszetki Las Fichas de la Liga dwa tysiące szesnaście.
Sześć saszetek jeszcze, moje trzy.
Aha, sześć i no i w sumie sześć z naklejkami. Zobaczymy, może coś fajnego się trafi. Udało mi się znaleźć te saszetki w jakimś śmiesznym kiosku. Dobra, to co? To może ja sobie zacznę.
No to zaczynaj.
Dobra, zaczniemy co? Od naklejek? Może być.
Naklejek.
Dobra, czekaj, ja sobie zrobię tak. W tle leci muzyczka, mamy balkon otwarty, jest gorąco. Będzie filmik z muzyczką. A jak nie, nie chcesz, to nie musisz czytać tych nazwisk, bo oni mają, bo oni mają śmieszne.
O. Będę, będę czytał.
Są jakiś Planas. Kurde, co za jakieś nazwiska. Zobaczymy, może coś fajne z Realu się trafi. Charles.
Charles.
Savic. <laughs> Włosy ma niezłe.
No.
Mariano. Gonzales. O.
O, i herby.
I są dwa herby. Dobra.
No, jest, jest dobrze.
To czekaj, to ja otworzę sobie trzy, a potem ty sobie otworzysz trzy.
Dobra, dobra, dobra.
Żaneta poszła sobie na dół tam posiedzieć na Facebooku, na internecie.
Uzależniona.
Uzależniona, o patrz, <laughs> powtórka mi się trafiła.
Savic.
Savic. <clears throat> Ruben.
Ruben.
Widać, widać tam coś.
Widać, pięknie widać.
Camacho. A tak w ogóle jakiś mecz teraz leci. Godin, Atletico Madryt i mamy Herbik Real Betis.
O. Betis.
Tu jest album z tyłu do tych naklejek, to będę miał gdzie wklejać. Moja trzecia saszetka. Na razie nikt mi się z Realu nie trafił.
Może ja będę miał szczęście.
No. Na razie mamy chwilę, potem idziemy na obiadek, a potem idziemy się kąpać. Bar Bardi, Musacchio, no to jest świecąca.
No.
O, niech se będzie tutaj.
Iniesta.
Jest Iniesta z Barcelony.
W końcu jakaś karta porządna.
Jesus Gomez i Ramis. No nie trafił mi się żaden z Realu, może ty będziesz miał szczęście.
Dobra, to teraz ja lecę.
O, Żaneta nam dała trochę spokoju. O, trochę wieje. Potem na końcu filmu pokażemy wam, jak wygląda widok z naszego hotelu.
Renela. Jakiś Bruma.
Sydney. Bernardo.
Ła, znasz ten? O, świecąca.
Trash, Trashoras, jakiś świecąca, fajna.
O, patrz na to.
<laughs> I jakaś naklejeczka.
<laughs>
No rasizm.
No to bez rasizmu.
Bez rasizmu prawidłowo.
Na razie na Majorce spotkaliśmy tylko jednego murzyna.
Dwóch było.
Dwóch było?
Dwóch było. Jeden, jeden napakowany, a drugi cienki.
Duży. No, duży murzyn. Drugi cienki. To nie wiem, to jest jakiś chyba kod specjalny, nie wiem do czego.
Jakiś kupon na Google Play.
Nie znam się na tym.
Mamy Angela, Piatti,
Widać.
Hugo Frail,
No lepiej ci niż Żanecie.
Elustondo, Zaluda i Queen.
Queenie.
Queenie.
Queenie. Patrz, no nie ma nikogo z Realu. To nie będzie w tych saszetkach, które nie wzięliśmy.
No, pewnie ta.
Resztę sobie nagramy, albo ja sam, nie wiem, zobaczymy, może na plaży.
Na plaży zbyt duże słońce będzie.
A będzie fajnie.
Diego Alves, w końcu jakaś fajna karta.
Naklejka. <laughs> Też mi się myli.
Juin Dominguez, Javi Varas, Sergio Busquets,
Ty, mogli, mogliśmy zaprosić tu jakiegoś Hiszpana, to by nam czytał.
no, Juan Fran
Ale tu mamy, o, był drugi zawodnik z tego, z Barcelony.
i herby oczywiście.
Herby.
Herby.
Dobra, teraz polecimy z kartami. Może tutaj będzie więcej szczęścia. Ja sobie tu wybrałem trzy saszetki z Jamesem, a tu są trzy saszetki z Suarezem z Barcelony. Dobra, zobaczymy.
Może coś wpadnie.
No może. Albumu nie kupowałem, bo był jakiś taki lip, lipny z jakąś piłką w ogóle. O, mamy trenera i to jest karta specjalna, zostawimy ją na koniec. Kurde, źle zrobiłem. No i o, a już było widać, o, już było widać, kto to jest.
O, Barcelona!
Barcelona. Dobra, to już pokażemy. Jest Messi.
Dobra.
Jest Messi na Metal Card.
Messi, piękna.
Może, może ty będziesz miał szansę i trafisz tego.
Piękna karta. Ronaldo.
Ronaldo. E, że jak oni to poukładali? No, jakoś tak krzywo.
Ale dziwnie.
Dobra. Fuego. Simeone.
O.
Dobra, Alexis. Aha, bo to jest po pięć.
To po jednej czy?
No dobra, dawaj, na zmianę zrobimy.
Dobra.
I będzie Ronaldo. <laughs>
Jasny gwint. Mamy jakiegoś Oblaka.
Oblak.
Teraz mamy Enzo Perez. Biena. Dobrze mówiłem?
Chyba ta.
Canas.
Mówię, możemy zaprosić tu jakiegoś Hiszpana.
Tono.
To nam poczyta.
I Pablo Hernandez.
Tak w ogóle to bardziej się opłaca kupić saszetki w Hiszpanii niż w Polsce. Saszetka sześćdziesiąt centów, a jeżeli byście chcieli kupić całego boksa, e, widziałem na Go Hobby sto sześćdziesiąt złotych, a tutaj wychodzi osiemdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt centów. No.
Bardziej się opłaca, ale całego boksa nie kupowałem, bo jakbym miał kupić, to potem co? <laughs> Będę siedział w hotelu.
No. <laughs>
Dobra, będę odwracał tak. Thiago z Atletico.
O, coś tam się świeci.
Eee, kurde, tego nie, nie znam.
Rajirway.
Pablo. Kappa, a kartą specjalną <clears throat> jest herb Atletico Madryt.
Kappa. Herb. Fajnie, fajnie.
A ty tu jakiegoś miałeś świeciaka?
Właśnie nie.
Nie miałeś?
Nie miałem.
Ale akcja, to żeś się zrobił.
Oszu- oszukali mnie.
No, dobry czas mamy.
Jordi Alba.
O, Barcelona. Ty, ale nie trafił się...
Barcelona, mój, lubi mój ulubiony klub.
O, o je, a miałem powiedzieć...
O, Cristiano Ronaldo.
Miałem, miałem, miałem powiedzieć, że się nie trafił jeszcze żaden ten.
Piękna karta.
Że się nie trafił żaden z Realu.
Mamy tutaj. Kogo tu mamy? Bruno. Tono znowu. Druga karta. Sama.
Był, był już?
Był już.
Tak?
Curtuza. I Joan, Joan Carlos.
Nie, to no nie był. Carlos.
Carlos.
A, no to fajnie trafiłeś, Ronaldo. Tu w ogóle z tyłu są takie dziwne akcje, jest, że tu jest napisane jakieś pytanie i tu jest odpowiedź.
Ronaldo. Ale po hiszpańsku.
No, ale coś chodziło o Manchester United.
Ale chodzi o chyba tres, bo jest zakreślona, nie?
Ale to może być podpucha też.
No, no może być.
Dobra, jak znacie hiszpański, to sobie możecie odpowiedzieć na to pytanie. Albo zaraz zapytamy się tu kogoś. Kurde, mógłby mi się Ronaldo trafić na tym.
Świecący?
No, fajnie by było. A Messi też jest spoko.
No, fajnie, fajnie. No jest Messi, jest Ronaldo, zwykła karta, jest spoko.
O, tu już wiem, że będzie Herbik. Dobra, to pokażę. Las Palmas, a to jest ta...
Las Palmas.
Las Palmas to jest ta wyspa... O, yy, nie, nie, nie.
Na której jesteśmy? Nie? Nie?
To, to jest ten, co gościu mi przesyłkę z nim ostatnio zrobiłem. Wymianę.
To możesz, możesz mu wysłać kartę na pamiątkę.
No, oni też tam mają. O, widzę, że już ktoś jest tutaj. Nie, nie ma. O, mamy Polaka.
Kołodziejczak.
Kołodziejczak. O, proszę. Jest i Polak. Kurde, co oni tak pokręcali?
Dwie te same chyba są.
No właśnie takie... Nie, z tego samego klubu, ale podobnie, co nie?
Nie, o kurde. Podobnie, podobnie.
Muniań, Mu, Muniain?
Munian, Munian.
Kurde. Masakra. Moreno.
Moreno. I ostatnia saszetka.
O.
Może szczęśliwa.
Kogo mamy tu? Sergio Rico. O, Marcelino.
Trener.
Trener, piękny trener. Kogo mamy? Samu Castiello. Mamy następnego trenera.
<laughs> Jaki ziomek. Wygląda, jakby miał postawiony kołnierzyk, tak co nie?
Abelardo. <laughs> No. Tu mamy An Angel Angelari. I ostatnia karta Andre Gomez.
W ogóle lepiej znasz nazwiska niż ja. <laughs> Tak jak Żaneta. Widać, że w FIFA grasz.
O, grało się FIFA.
No i dobra, to co? Trafił nam się fajny Messi. O, zobaczymy, jakie jest pytanie do Messiego. Może będziemy wiedzieć? Nie, nie, nie będziemy wiedzieć.
Ile kosztuje?
Aha, coś no właśnie.
To obstawiam, że sto dziewięćdziesiąt milionów. Albo nie, więcej, pięćset, czekaj.
To pięćset?
A quanto... Albo masakra.
Nie wiem, o co chodzi.
Obstawiam dwieście pięćdziesiąt, trzysta dwadzieścia pięć. Nie wiem, ile chyba kosztuje Messi, nie wiem. Ile albo za ile go kupili.
Albo na, albo na, albo na ile jest wyceniony może.
Albo no właśnie, ten...
No to ja bym ustawiał pięćset.
Nie no, tak dwieście pięćdziesiąt, bez przesady.
Nie? Myślisz?
Ta, dwieście pięćdziesiąt prędzej.
A wy jak uważacie, że na ile jest Messi wyceniony?
Napiszcie w komentarzach.
No, a my sobie poczytamy. I jeszcze jest Ronaldo na zwykłym, ale jest.
Poczytamy dokładnie.
Niech, niech sobie stoją koło siebie.
Ale jest.
Ci panowie się bardzo lubią.
No.
Dobra, to my kończymy, idziemy sobie na soczek. Aha, mieliśmy wam pokazać, jak wygląda nasz w ogóle ten widok z tego, z tarasu.
Z tarasu.
Dobra, to lecimy. Zrobimy taki myk. I tak wygląda widok z naszego hotelu.
Pokaż tam. Piękny basen.
Ludzie się kąpią, potem my tam pójdziemy sobie po obiedzie. Baseny są tam, a tam dalej jest morze. Trochę wieje. Dobra, tym miłym akcentem żegnamy się z wami.
Na razie.
Trzymajcie się. Pa, pa.
Pozdrawiam.